Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj będę miał ogromną przyjemność zaprezentować Wam myszkę Cooler Master MM720, czyli dosyć małą, ergonomiczną myszkę z dziurami, bardzo lekką, bo tylko 49 gramów wagi. Natomiast o samej myszce w dalszej części materiału. Zapraszam serdecznie.
MM720 dociera do nas w klasycznym pudełku utrzymanym w charakterystycznych dla marki barwach, czyli czerń oraz fiolet. Na froncie umieszczono zdjęcie produktu, a także ikony informujące o najważniejszych cechach myszki. MM720 to druga z lekkich myszek Cooler Mastera. Druga, ponieważ model MM710, jak i MM711 traktuje jako jeden produkt, który różni się jedynie kwestią podświetlania bądź jego brakiem. Prezentowany egzemplarz posiada wykończenie w kolorze biały mat. Scroll oraz boczne przyciski są czarne. Mysz dostępna jest również w czerni, a w katalogu producenta znajdziemy ten model w wykończeniu błyszczącym. MM720, podobnie jak MM710 czy 11, to niewielka mysz, w moim odczuciu ekstremalnie mała. Kształt jest znany z modelu Xornet i Spawn. Mysz jest wyprofilowana pod praworęcznych graczy. Za sprawą niewielkich wymiarów producentowi udało się osiągnąć bardzo niską wagę, jedynie 49 gramów. Obudowa o strukturze plastra miodu to skuteczny sposób na redukcję wagi. W tym przypadku otwory zbliżone są kształtem do kształtu loga Cooler Master. Na spodzie znajdują się dwa sporych rozmiarów ślizgacze oraz niewielki ślizgacz wokół sensora. Producent wykorzystał tutaj jeden z najlepszych czujników optycznych, czyli PixArt 3389. Gwarantuje on najwyższą precyzję i osiąga bardzo wysokie prędkości. W pudełku otrzymujemy również drugi komplet ślizgaczy. Co ciekawe, producent do MM720 dołącza również tzw. grip tape'y przycięte do kształtu myszki. To specjalna taśma poprawiająca chwyt. Soft jest bardzo przyjazny w użytkowaniu. Warto wspomnieć, że odpowiada on za kontrolę wszystkich urządzeń Cooler Master, co znacznie ułatwia życie. W przypadku MM720 mamy dostęp do 5 zakładek. W pierwszej pojawia nam się możliwość kontrolowania funkcji przypisanych do przycisków. Kolejna odpowiada za ustawienia czułości, szybkości podwójnego kliku, LOD i innych parametrów myszy. Oprogramowanie daje możliwość całkowitej kontroli podświetlania. Możemy wybierać spośród różnych trybów, zmieniać kolory itd. MM720 posiada dwie sekcje podświetlania, scroll oraz dolną część myszy. Nie zabrakło możliwości tworzenia makr czy też zapisywania ustawień w profilach. MM720 to moim zdaniem bardzo solidna propozycja skierowana do konkretnych odbiorców. Mysz jest bardzo dobrze wykonana, posiada świetny sensor, atrakcyjne podświetlanie oraz przejrzysty soft. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się, cześć!